Za chwilę program na żywo kończy się, więc musimy powoli się tutaj sprężyć. Chciałem jeszcze zaprosić tutaj do nas najmłodszego kibica tej drużyny oraz wszystkich zawodników na scenę.
Natala, słuchaj. Wyciąg gumę, daj mi gumę.
Chciałem zaprosić Natalę Werner, która dzisiaj, proszę Państwa, obchodzi swoje czwarte urodziny i chciała z wszystkimi zawodnikami podzielić się słodyczami.
Daj mi gumę. Będziesz rozmawiała. Dawaj gumę.
Brawa!
Chodź ze mną. Chodź. No chodź.
A jednocześnie możemy zaintonować sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto. Chodź tu, Natala, do środka.
Proszę zawodnicy, zapraszamy do nas. Niech żyje, żyje nam. Niech... Kto? Natalia! Kto? Kto? Brawo!
Czekaj, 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 czekaj.
Chłopcy, ustawcie się, Natala podzieli, tak? Natala, a tak jeszcze nim, nim, nim zaczniesz, yy, nim zaczniesz tutaj z chłopakami się dzielić, słodyczami, jakbyś powiedziała nam, kogo najbardziej kochasz?
A ja.
A ja! Najbardziej kochasz! To jest kochany braciszek, nie? Bawi się z tobą?
Tak.
Słyszałem, że zabiera ci lalki. No na obozie miał jedną pod poduszką. Mówił, że to od Natalii. Tak? No jak nie, tak mówił.
Nie.
Brawo!
Kamil, uważaj na kabel. Czekaj, weź, weź, stań, stań no, odśmiech.
Drodzy Państwo, dobrnęliśmy do końca naszej dzisiejszej prezentacji. Bardzo dziękuję wszystkim za przybycie, wszystkim zawodnikom, gościom, rodzicom, dziadkom, wszystkim dobrym duchom, wszystkim yy, zaproszonym wyśmienitym gościom, panu prezesowi, panom sponsorom, trenerowi.
Oddaję głos trenerowi, jednocześnie chciałem powiedzieć, że nie ma problemu, żeby każdy sobie mógł zrobić zdjęcia z naszymi gwiazdami. Dziękujemy za przybycie, dziękujemy za mile spędzony czas i zapraszamy na galę medalową w czerwcu. Brawa!
Ja jeszcze jedno słowo. Może gromkimi brawami podziękujmy naszemu redaktorowi z kanału Minus, bo myślę, że prowadził dzisiaj super. Mam nadzieję, że następnym razem nie odmówi.
No ale to już o jakiejś gwiazdzie troszkę większej, tak? Porozmawiamy.
Myślę, że prezes da radę.
Dobra.
Jeszcze, jeszcze jest jedna sprawa. Ja bym bardzo prosił teraz tutaj może kapitana i bramkarza na sekundkę.
Idź trenera poczęstuj i tam trenera i
Bardzo dziękuję i wszystkiego najlepszego.
No. No.
Jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz. E, otóż na obozie sportowym we Wdzydzach e,